Kolektywidualizm, część 19. Łańcuchy dostaw w gospodarce, bezpieczeństwo łańcuchów dostaw w gospodarce globalnej WS w gospodarce regionalnej. Łańcuchy dostaw. Zalety gospodarki globalnej. Przede wszystkim jest dużo szybszy postęp technologiczno-gospodarczy, bo faktycznie do wzajemnej niejako współpracy jest zaangażowana dużo większa ilość ludzi, dużo większa ilość przedsięwzięć. I w związku z tym faktycznie postęp technologiczno-gospodarczy w gospodarce globalnej jest znacznie bardziej dynamiczny, ale bezpieczeństwo łańcuchów dostaw w sytuacji gospodarki globalnej uważam ja, że nie jest takie bezpieczne, ponieważ pokazała to między innymi pandemia COVID-19, która w praktyce nie była, te łańcuchy dostaw nie były wcale takie zabezpieczone, zaczynały się problemy na rynku leków, zaczynały się problemy na rynku paliw. No fakt, że też krótko później wybuchła ta wojna, ale faktycznie ogólnie rzecz ujmując były problemy z łańcuchem dostaw. Pamiętamy między innymi, jaki był szał wtedy ludzi, jak się rzucili na ten tak zwany papier toaletowy i jakieś inne artykuły, gdzie nagle się zrobił tego straszny niedobór. Generalnie, jeżeli mamy różnego rodzaju produkcje rozproszone po całym świecie, gdzie warunkiem płynności wymiany tych towarów i dóbr są dobrze rozbudowane szlaki handlowe, czyli generalnie szlaki transportowe, tranzytowe, gdzie te wszystkie nasze artykuły, wyroby są między kontynentami, między krajami, możliwie jak najbardziej dynamicznie przesyłane. Jeżeli to wszystko bardzo dobrze działa, to jest ok. Czym lepiej działa, krótko mówiąc, logistyka w takiej gospodarce globalnej, tym lepiej działa cała gospodarka globalna. Jest bardzo, bym powiedział, cała ta infrastruktura logistyczna stanowi w gospodarce globalnej bardzo infrastrukturę krytyczną, czyli bardzo krytyczną infrastrukturę, która jest bardzo wrażliwa na różnego rodzaju zaburzenia. Nie daj Boże, coś w tej logistyce będzie się źle działo poprzez jakieś konflikty między krajami, poprzez jakieś różne czynniki, mogą być nawet, nawet czynniki naturalne, jakieś katastrofy przyrodnicze, no, tajfuny poważne, jakieś wybuchy wulkanów i tak dalej, które się jednak tam zdarzają i to wcale nie, jak się okazuje, aż tak rzadko, nie? Szczególnie właśnie różnego rodzaju tajfuny poważne, cyklony i tak dalej. No i wówczas cała ta gospodarka globalna jest mocno narażona na szwank, na jej po prostu płynne działanie. W sytuacji gospodarek regionalnych łańcuchy dostaw w związku z tym, że są dużo krótsze, to po pierwsze emitują dużo mniej spalin, no bo wiadomo, te odcinki są dużo krótsze, dużo mniej nakładu pracy, no bo wiadomo, też te odcinki, nie trzeba pokonać te odcinki nie wiadomo na jakim potężnym dystansie, tylko ten dystans jest wielokrotnie krótszy. Dużo mniejsze nakłady eksploatacji wszystkich tam środków transportu, które są związane z przewozem tego towaru. Dużo krótszy czas, przede wszystkim dużo krótszy czas. To są wszystko elementy, które często właśnie w gospodarce globalnej w ogóle nie bierze się pod uwagę. Tyle się mówi o tej ekologii i tak dalej, a nie bierze się pod uwagę, że faktycznie w gospodarce globalnej cały czas sterty kontenerów muszą ciągle się przewalać z jednego krańca świata w drugi kraniec świata. Cały czas transport morski, cały czas te przeładunki, transport lądowy tirami i potem jakiś już transport już lokalny ciężarówkami i non stop, non stop to się kręci. To jest jedno. Druga rzecz, gospodarka globalna dużo stwarza mniejsze bezpieczeństwo zabezpieczenia produkcji. A więc w związku z tym, że tak jak teraz produkcja została głównie wystawiona, wyrzucona głównie do Chin i Indii, to mamy dużo mniejsze bezpieczeństwo w razie różnego rodzaju jakichś problemów, konfliktów, dużo mniejsze bezpieczeństwo właśnie na pozyskiwanie niezbędnych takich artykułów wrażliwych, jak leki, jak jakieś właśnie mikrochipy, jak różnego rodzaju podzespoły, które są potrzebne znowu do produkcji gdzieś dalej. W związku z tym, że gospodarka globalna charakteryzuje się właśnie czymś takim, że w jednym miejscu jest praktycznie produkowane wszystko na resztę świata, to w sytuacji jakichś konfliktów, niesnastek, w sytuacji jakichś różnych zgrzytów bardzo łatwo zaburzyć ten przesył towarów. W sytuacji gospodarki regionalnej tego typu ryzyka nie ma, bo no z automatu mamy dużo większą tą samowystarczalność, czy to zabezpieczenie tej produkcji, przez to, że ona jest wykonywana bardziej regionalnie, no to nie ma tego ryzyka, że jakiś kataklizm, że coś się tam wydarzy, jakiś konflikt międzynarodowy i nagle jakieś łańcuchy dostaw zostaną zerwane i będzie jakiś problem z dostarczaniem jakichś bardzo wrażliwych artykułów takich krytycznych, jak na przykład leki, jak mikrochipy, jak jakieś niezbędne podzespoły do produkcji jakichś innych części i tak dalej. Tak jak to już nieraz nam pokazała historia teraz, gdzie były zaburzone te dostawy na przykład mikrochipów, jak był konflikt tam o ten, czy jakieś były napięcia wokół Tajwanu. Tak samo właśnie tyczy się to leków. Uważam, że gospodarka globalna daje najszybszy rozwój, ale jest w przeciwieństwie do gospodarki regionalnej dużo bardziej niebezpieczna. Uważam, że gospodarka ogólnoświatowa powinna zmierzać do rozwoju równolegle gospodarek regionalnych, nawet z naciskiem na rozwój gospodarek regionalnych, żeby się zwiększyło bezpieczeństwo gospodarcze i bezpieczeństwo logistyczne, owszem też z zachowaniem współpracy globalnej, czyli równolegle gospodarka regionalna z naciskiem na rozwój gospodarki regionalnej, czyli nie patrzeć tyle, czy się coś do końca opłaca, że tam na gospodarce globalnej ogólnie wychodzi coś taniej i tak dalej. Przestać patrzeć tylko i wyłącznie ciągle aspektami finansowymi, żeby tylko i wyłącznie maksymalnie się opłacało, tylko zacząć coraz bardziej wprowadzać aspekt bezpieczeństwa. Przede wszystkim chcę tu podkreślić, że Bezpieczeństwo logistyczne zdecydowanie jest dużo mniejsze w gospodarce globalnej i bezpieczeństwo produkcyjne, bezpieczeństwo właśnie zapewnienia jakiejś ciągłości dostaw, jakiejś produkcji artykułów takich wrażliwych, niezbędnych, takich kluczowych, jak na przykład te mikrochipy, jak na przykład leki, jak różnego rodzaju substancje chemiczne do produkcji leków. Uważam, że właśnie jest to bardzo, bardzo zaniedbany aspekt, który w dzisiejszych czasach no praktycznie nikt nie bierze pod uwagę. See you later.